Agent Dołu, rozdział 4, część pierwsza. Drogi mój wielce, zwłaszcza że jedyny bratanku. Odwołany na własną prośbę i ze względu na stan zdrowia, co zwykło u nas chodzić w parze, zostawiłem cię poniekąd bez pożegnania. Ale jest też i twojej winy trochę, albowiem trudno było mi cię pożegnać, kiedy tak raptownie, jak mawiają w kołach zbliżonych do Hollywoodu, film ci się urwał. Meff przerwał na moment lekturę i podrapał się w głowę. Skąd stryj, pisząc ten list jakiś czas temu, na co wskazywały i pożółkły papier, i wyblakły atrament, mógł przewidzieć, jaki obrót przybierze wieczorek powitalno-pożegnalny w jego górskiej daczy? Czytał jednak dalej. Jak mogłeś się zorientować, jestem zwolennikiem stawiania na młodych i puszczania ich od razu na głębokie wody, bo tylko w ten sposób mogą się czegoś nauczyć. Jak mawiają w naszych stronach, uczyć się, uczyć i jeszcze raz uczyć. List ten, jak zapewne zauważyłeś, nosi numer 1. Od tej chwili co 2 dni będziesz otwierał kolejną kopertę. I masz tak czynić, aż się wypełni to, co się ma wypełnić. Piszę stylem cokolwiek chropawym, ale niestety nasza literatura piekielna od wieków drepcze w miejscu. Zresztą, prawdę powiedziawszy, nie wydała ona dotąd ani swego Szekspira, ani Boileau, a Dante, choć korzystał z naszych inspiracji, potem się ich wyparł. Kiedy u zarania świata nastąpiło podzielenie kompetencji, biali nie tylko dostali pierwszy ruch, ale również mogli wybierać specjalizację. Wybrali kierunki humanistyczne. Nam z konieczności przypadły nauki techniczne. Jak zapewne słyszałeś, przez długie wieki konkurencja określała je mianem wiedzy tajemnej. Rzucała kłody pod nogi alchemikom i lekarzom, stąd piekło, kiedyś sam to stwierdzisz, jest całkiem nieźle rozwinięte technicznie. Elektryfikację przeprowadziliśmy jeszcze w XVII wieku, a wszystkie diabły funkcyjne mają służbowe ślizgacze do poruszania się na płynnej lawie. A więc jednak nie narty ciągnięte przez potępionych. Na temat naszego świata narosło mnóstwo nieporozumień i zafałszowań wynikających z konsekwentnej nieżyczliwości białych, którzy całe wieki starali się naszą czerń jeszcze bardziej zaczernić. Wizy udzielane przez nas hojnie, podobnie jak stypendia twórcze dla ziemskich artystów, wykorzystywane były w sposób niegodziwy do szpiegowania naszych posunięć, mącenia w głowach młodym diabłom.
A na zewnątrz do czarnej propagandy. Taki Memling na przykład przebywał u nas 6 miesięcy na koszt Piekielnego Związku Artystów Plastyków, a potem obsmarował nas w swoim sądzie ostatecznym w sposób złośliwy i tendencyjny. Bardziej wierne prawdzie malowidło Hieronima Boscha zostało błędnie zatytułowane i prawdziwy obraz piekła określony został jako ogród rozkoszy ziemskich. Owszem, nie taimy, panuje u nas niezbędna dyscyplina i skromne warunki bytowe, ale wynikają one jedynie z konieczności zachowania hartu ducha. Skąd stałe hartowanie przez kąpiele w smole i w siarce, zresztą krótkie i pod nadzorem lekarzy. No oraz chodzi o przeciwdziałanie nieustannym podchodom strony przeciwnej. Jednakowóż nie będę rozwodził się nad opisami naszych stron, przodujących nie tylko pod względem termicznym. Sam wpadniesz, to zobaczysz. Pragnę przejść do szczegółów misji, której końca mój wiek i zużycie nie pozwalają mi doczekać. Twoje pierwsze zadanie po ustaleniu bezpiecznej bazy winno polegać na zmontowaniu odpowiedniej ekipy niezbędnej do przeprowadzenia akcji, której szczegóły ujawnię ci w następnych listach. Tu uwaga! Nie radzę ci otwierać ich już teraz. Napisane są bowiem atramentem, który staje się widoczny dopiero w określonym terminie. We wszystkich swoich poczynaniach możesz się zdać na moich chłopców. Są to ćwierć diabły niższego zaszeregowania, poczciwe, choć prymitywne, wyhodowane przez naszych zasłużonych naukowców drogą krzyżówek i doboru nienaturalnego. Mają zakodowane bezbłędne posłuszeństwo i imperatyw zapewnienia ci bezpieczeństwa. W wypadku konfliktu tych dwóch zadań twoje bezpieczeństwo znajdzie się na pierwszym miejscu. Oczywiście mają również polecenie, i to nie podlegające dyskusji, niedopuszczenia do twego wycofania się z przedsięwzięcia, o co rzecz jasna nikt cię nie podejrzewa. A umieją to robić. A zatem pierwsza sprawa. Zgromadzenie współpracowników. No ale skąd mam ich u licha wziąć? Jęknął Meff. Skąd masz ich u licha wziąć? Zapytasz zapewne. Drogi mój, jak złoto na światowej giełdzie bratanku. Mogę ci przytoczyć jedynie cytat z pism konkurencji. Szukajcie, a znajdziecie.
Listę kontaktów znajdziesz w książce Who is Who in Hell w suplemencie pod tytułem The World of Demons, który możesz otrzymać w każdy piątek o północy na placu Bastylii, gdzie zwykły gromadzić się cienie wielkiego terroru. Dziełko wymaga rzecz jasna aktualizacji, ale jako człowiek wprawiony w działalności reklamowej i handlowej poradzisz sobie z tym tuszę bez trudu. Oczywiście czasy dla naszego przedsięwzięcia są znacznie cięższe niż ongiś bywało. Jeszcze parę tysiącleci temu lasy obfitowały nie tylko w tury i niedźwiedzie, ale w rozmaite nimfy, najady i driady, stada centaurów pasły się na stokach górskich, a o fauna łatwiej było niż o szczura. Hasło czarownice w każdej gminie miało pełne pokrycie w rzeczywistości. A strzygi, upiory, demony, jakaż była ich rozmaitość. Samych wampirów mieliśmy zarejestrowanych 44 gatunki. Żaden uczciwy zamek nie mógł obejść się bez widma. Strachy zbierały się na rozdrożach gęściej niż autostopowicze. Błędne ognie mnożyły się jak robaczki świętojańskie. Istniały nawet związki zawodowe dzieciobójczyń, czy wręcz stowarzyszenia wyższej użyteczności wiedźm i złośliwych karłów. Aby groza rosła w siłę, a strachy żyły do ostatniej kropli krwi. Dziś, gdy cały nasz świat przetrzebiono jak faunę sawann afrykańskich i wyrzucono za sprawą bezdusznego racjonalizmu poza nawias nauki do spluwaczki z gusłami i przesądami, pozostały zaledwie metafizyczne niedobitki. Ale nie uwierzysz, w XIII wieku podaż aniołów stróży przekraczała popyt. Bywało, możni tego świata mieli 5 czy 6 takich pięknoduchów, a i tak grzeszyli. Ile wlazło. A dziś w większości regionów jeden anioł stróż przypada na dzielnicę i to na pół etatu, a są kraje, gdzie ledwie kilku rencistów usiłuje konspiracyjnie kontynuować ten zawód. Ale dlaczego? Zapewne ciśnie ci się na usta, bratanku mój miły, jak krew z siadłym mlekiem, pytanie dlaczego? Dlaczego zmarnieliśmy, przygaśliśmy, zeszliśmy na 55. plan? Odpowiem ci krótko. Ewolucja. Organy nieużywane zamierają. A my w którymś momencie przestaliśmy być potrzebni. Zaczęło się banalnie, od sprawy wodzenia na manowce i na pokuszenie. Wraz z nastaniem renesansu ludzie zaczęli grzeszyć na potęgę, nie czekając nawet na nasze namowy.
Pewne złagodnienie drugiej wysokiej strony, która zawierzywszy złudnemu przekonaniu, że samo doskonalenie ludzkiego umysłu będzie wystarczającym gwarantem rozwoju moralności, wycofała się w zacisze gdzieś na wschód od Edenu, coraz rzadziej stosując środki represyjne, spowodowało, że ludzie przestali się bać. Liberalizacja w szeregach białych, od wieków przestano stosować numery w rodzaju Sodomy i Gomory, potopu czy plag egipskich, sprawiła, że bojaźni było coraz mniej, a coraz mocniej utwierdzało się przekonanie wśród ludzi, że mogą wszystko. Ewolucje zaś mają to do siebie, że rozwijają się tylko w jednym kierunku. Gdy postęp ludzkiej emancypacji ruszył, zdechł pies, klamka zapadła. Sytuacja, która początkowo wydawała się niezwykle dla nas korzystna, wkrótce zaczęła wpływać demobilizująco. Z pokolenia na pokolenie diabły stawały się coraz mniej agresywne, mniej rzutkie. Poczęły przejawiać zainteresowania kulturą i sztuką. Coraz rzadsze były akty prokreacyjne. Zapanowała moda diabeł z diabłem, co jak wiadomo bywa przyjemne, ale dzieci z tego nie ma. Szeregi zawodowców topniały z roku na rok. Piekielna elita nie wychylała nosa ze swych pieleszy. Trzeba też pamiętać, że nasz świat posiada pewne wymagania, jeśli idzie o komfort intymności. Upiory nie znoszą nowego budownictwa, jarzeniowego światła. Rusałki chorują w wodach masowo odwiedzanych przez turystów, a z kolei anioł nie jest w stanie wyżyć w jednym pokoju z telewizorem. Tymczasem wszystko, co przyjemne, oświetlono, co skryte wyświetlono, a mateczniki, ostoje wilkołaków wycięto. Skutki sam widzisz. Utraciwszy dużą część swojej siły przekonywania, staliśmy się, przynajmniej pozornie, niepotrzebni. Tak my, jak i biali, nie mamy większego wpływu na postępowanie ludzi. W centrali naszej konkurencji zapanowała teraz taka demokracja, że wszystkie ważniejsze decyzje zapadają większością głosów. A i tak co rusz któryś ze świętych zakłada votum separatum. Jeśli dodamy zwiększoną jawność życia rajskiego, zrozumiesz łacno, dlaczego wszystko się po prostu sypie. Tak, tak. Przekonasz się już wkrótce, jak ciężko jest dziś egzystować mocom nadprzyrodzonym. Mimo to do nas będzie należało decydujące słowo. Za 2 tygodnie zobaczymy, kto będzie się śmiał ostatni. Całuję cię jak najczulszy Judasz. Twój stryj. Ciąg dalszy nastąpi.